Siema widzowie. Mam dla was dwie informacje. Pierwsza jest taka, że mam twarz. A druga jest taka, że mam wam coś do przekazania. Porzucam ten kanał. Z kilku powodów, o których osoby zainteresowane mogą usłyszeć w dalszej części tego filmu. W każdym bądź razie, najważniejsza rzecz, proszę, jeśli jakkolwiek interesuje was mój content, to co robię i chcecie mnie jakoś wesprzeć albo mi pomóc, proszę, wejdźcie w link, który jest w opisie, nie na moich jajach, w opisie tego filmu i kliknijcie w niego, tam jest nowy kanał, nazywa się inaczej, wygląda trochę inaczej, ale on jest mój, tam są moje filmy, które są reuploadowywane dosyć, że tak powiem, wartko. Planowałem to skończyć jakoś około w połowie lutego i dopiero wtedy wam o tym kanale powiedzieć, kiedy już wszystkie filmy, które chcę przenieść, będą przeniesione, ale uznałem, że jeśli mogę jakoś mu pomóc trochę szybciej, go jakoś zboostować, żeby może ktoś już go zasubskrybował i żeby ktoś wiedział o jego istnieniu, no to myślę, że skorzystam z takiej możliwości i po prostu mówię wam o tym teraz, bo well, czemu nie? Więc tak, jak mówiłem, jeśli chcecie mi jakoś pomóc, wejdźcie tam, po pierwsze zasubskrybujcie, obejrzyjcie jakieś może stare filmy, jeśli chcecie sobie jakieś przypomnieć or whatever. Wystarczy tam, nie wiem, z minuta na jakimś z tych filmów, zostawcie lajka, jak chcecie, to może coś skomentujcie, whatever, po prostu żeby był jakiś engagement, żeby YouTube widział, że ten kanał kogoś w ogóle przyciąga, bo jak na razie, nie będę kłamał, tam jest absolutna śmierć. Może to jest po części dlatego, że uploaduję jakieś 3 filmy dziennie od kilku dni i algorytm jakoś dziwnie to widzi, albo po prostu, no nie wiem, może tak już jest po prostu z nowymi kanałami, a nie wiem, od dawna nie miałem nowego kanału. Anyways, na razie będę tam wrzucał tylko te reuploady, aż zreuploaduję wszystkie serie i wszystkie filmy, które chcę zreuploadować. Potem będę wrzucał filmy, które albo już nagrałem, albo jeszcze je nagram w międzyczasie. Ostatecznie nie wiem, ile to zajmie, bo planuję troszeczkę zwolnić, lekko, żeby jakby dać temu kanałowi trochę czasu na oddech. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiele rzeczy jest niewiadomych. W każdym razie no najważniejsze to jest właśnie to, żebyście zasubskrybowali tamten kanał i żebyście w ogóle wiedzieli, że on istnieje. I teraz jak już powiedziałem najważniejsze i jak już wszyscy, których nic więcej nie interesuje, wyszli, no to mogę wam trochę poopowiadać o tym, dlaczego i po co to wszystko i dlaczego akurat teraz i dlaczego ten film wygląda jak takie gówno, bo mam tutaj podgląd, jak wygląda ten film i to jest tragedia po prostu.
Może jakbym włączył to światło za mną, to będzie lepiej. Wiecie co, poczekajcie. Jest zdecydowanie lepiej, aczkolwiek dalej dupy nie urywa, bo no nagrywam to nie dość, że telefonem, to jeszcze Samsungiem, to jeszcze przez Iriun Webcama, który jest podłączony do OBS-a, który nagrywa to w MP4, które potem jest kompresowane przez YouTube'a jak gówno, więc to po prostu wygląda jak... I no, wiecie o co chodzi. Więc wybaczcie. Mam kamerę, co prawda, taką internetową, która nagrywa naprawdę zadziwiająco dobrej jakości, ale jedna rzecz, że ani nie mam do niej jeszcze oświetlenia, ani nie mam do niej dobrego kabla, który mógłbym ją podłączyć tak, żeby faktycznie działała tak, jak powinna. Ale to w swoim czasie. A odnośnie samego faktu tego, że uciekam z tego kanału i przenoszę się na nowy, dlaczego? Dlaczego to robię? Dlaczego akurat teraz? Powód pierwszy, który jest znacznie prostszy i znaczy prostszy, bardziej sensowny może. Czyli dlaczego w ogóle robię? Otóż dlatego, że jeśli jesteście nieco starszymi moimi widzami i pamiętacie jeszcze moje starsze filmy, to wiecie, że gdzieś pomiędzy połową 2024 a majem 2025 nie nagrywałem nic. Co więcej, w grudniu 2024 roku uprywatniłem wszystkie filmy, ponieważ no trochę się działo u mnie, zmieniałem szkołę i miałem nowe otoczenie i wszystko. I nie chciałem, żeby ktoś mógł do tego dotrzeć, ktoś, kto nie powinien. A więc po prostu to uprywatniłem i myślę, że jeśli cokolwiek, to to mógł być gwóźdź do trumny, który po prostu ubił mój kanał absolutnie. I on w tamtym momencie umarł. Tak po prostu zdechł. I już nigdy się od tamtej pory nie zrecoverował. No i jednak jest to trochę demotywujące, kiedy staram się, dużo bardziej niż się starałem kiedykolwiek. Robię filmy, które są lepsze niż były kiedykolwiek moje. Nie porównuję się tutaj do innych twórców. I nikt tego nie ogląda. Bo po prostu popełniłem parę błędów <laughs> w swojej karierze YouTube'owej i bałem się, że to przez to. I nawet jeśli nie, nawet jeśli po prostu robię chujowe filmy i nikt ich nie ogląda, to myślę, że przeniesienie się na ten nowy kanał dobrze mi zrobi i trochę mnie tak utwierdzi może w przekonaniu, że zrobiłem co mogłem, nawet jeśli mi się nie uda. A teraz trochę bardziej głupkowato, czyli dlaczego akurat teraz? Nie wiem, bo w Sylwestra doznałem olśnienia i uznałem, że ej, muszę zrobić nowy kanał. Tak dosłownie przyszła do mnie taka myśl o jakiejś 5 rano, jak sobie czyściłem miejsce na dysku, bo nie miałem co robić w Sylwestra i po prostu uznałem, że ej, mogę se zrobić nowy kanał, bo czemu nie? Myślałem nad tym już w maju, kiedy wracałem, ale uznałem, że Uznałem, że nie, że po co, że nie chce mi się, że to takie problemy są, bo oczywiście YouTube nie potrafi normalnie udostępnić twórcy możliwości pobrania jego filmu i musiałem to robić przez Google Takeouta, który jest absolutnym koszmarem. I to mi jeszcze nie działało i pobrałem jakieś 100 plików 2-gigabajtowych, na których był cały mój kanał i generalnie to 1/3 tych plików nie działała. I znaczna większość z moich najpopularniejszych serii z oryginalnego kanału się nie pobrała i nie przeniosła i nic nie było ok. A więc musiałem to wszystko robić jeszcze raz, tylko na większych plikach i w ogóle jebania z tym było strasznie dużo. Tak naprawdę zajęło mi to jakoś pierwszy tydzień 2026, to było tylko to dla mnie. No i od tamtej pory po prostu reuploaduję w miarę konsekwentnie te filmy i zobaczymy, gdzie to nas zabierze. To chyba tyle. Nie mam tu wiele więcej do przekazania. Jeśli ktokolwiek jeszcze mnie słucha, prawdopodobnie już nikt, ale jeśli ktokolwiek, to dzięki, że was obchodzę i widzimy się na tym nowym kanale. Bo na tym nie planuję już nic więcej publikować po tym filmie. Większość filmów uprywatnię, część z nich już uprywatniłem. W zasadzie wszystkie te, które już są na nowym kanale z paroma wyjątkami. No i będę tak robił po prostu z każdym kolejnym filmem i z każdą kolejną serią, aż tutaj się prawdopodobnie ostanie może kilka jakichś, które są na tyle wartościowe, że nie chcę ich uprywatniać, ale jednocześnie nie są wystarczająco dobre, żebym chciał je przenosić na nowy kanał. No i myślę, że Max Mode zostawię, bo jakoś tak mam do nich taki dziwny sentyment. Więc tak, to by było wszystko. Dzięki za oglądanie. Dzięki za bycie tutaj ze mną przez te, no, 4 lata, 4,5 roku istnienia tego kanału i widzimy się następnym razem. W trochę innym miejscu, ale mam nadzieję, że w dobrych nastrojach. <laughs> Nie wiem, <laughs> nie umiem się żegnać. Także tak, to tyle. I'm out. Na razie. Jest.